Tak na wstępie chciałbym y, otworzyć moją Fuse Machinę. Proszę. Uuu, Los Bros.
Los Mobilis.
A nie, ten Los Mobilis, kurde. Fajnie. Tak naprawdę to mityka nawet tam wsadziłem. A kurde, jest! Łatwo! Chciałbym y, tego włożyć brainrot do Fuse Machiny. Y, wsadzimy sobie tego. Ten będzie fajny. Dobra, lecimy dalej. Y, wsadzamy sobie Los Carcaritos. Wsadzimy sobie jeszcze... Hmm. Wsadzimy sobie raczej lawatkę. Kurde, chantem y, tego. U, mamy na tego szansę. Chyba sobie zrobię tego fuse'a na laku, ale no bardzo dużo ma tu procentów. No ale dobra, chyba raczej dzisiaj nie. Y, tego. I pokazuję już wam brain, albo jeszcze nie, bo zanim to zrobię, chciałbym jeszcze poukradać brainrociki. No, ale ja tutaj mam rzeczy w bazie, więc będzie to trochę trudno. Dobra, udało mi się już wszystko przenieść, więc chyba możemy wejść na publika. Dobra, tutaj jest jakiś sekrecik. osiem sekund. Gites. Nie. Kurde. Yy, kogo to jest baza? Pewnie zamknie od razu. Tam idzie. Hmm. Gdzie on idzie? On chyba idzie tam i go. Nie, to nie jest on. Dobra, biegnij. Lennox? To jest Lennox? Oj, chyba go zatrzyma. I gol. No i... No ale tam jest cały czas bitwa. Dobra, lecę tam. Proszę.
Jacorilla.
Jacorilla. Jestem blisko, więc... Jest! S! Łatwo! Łatwo z nami. Dobra, lecimy na to. dwadzieścia pięć sekund.
Biorę la cucaracha.
La cucaracha.
La cucaracha. La cucaracha. O! Mocy. No me puse lu mas cesto por cure. Si pero me puse u.
Toiletto focaccino.
No, bierzcie toiletto focaccino. Ja tylko tutaj la cucaracha kradnę. Okej?
Leru leru leru.
Gdziocha, kurde. Jest! Łatwo! Łatwo. S. Nic nie ma. O, tu może. Dobra. Trzy, dwa, jeden. Okej. To był fart.
Burrito bandito.
Burrito bandito. Okej. Chcę go, chcę go. Proszę. Dobra. Lecimy. Jest! Dobra, widzę job, job, job Sahura. Spróbuję go tego ukraść. Tylko
Bananita dolfinita.
zastyluję go. Muszę.
Tim Cheese. Ta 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 sahur.
Dobra. Job, job, job Sahur.
Trippi troppi.
Ja widziałem tam Los Mobilis.
Liri li lari la.
O, robocik jest po mojej stronie, widzę.
Job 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 sahur.
Job, job, job Sahur. Tam jest moja baza, przypomnę. Dobra, to będzie ciężka walka. Cały milion.
Job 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 sahur.
Tak naprawdę to jest secret i dlatego. Wow! Brainrot God.
Tentacolo tecnico.
Iniag. Idź tam, bij go. <laughs> Co? Bij się o niego, kurde, bij go.
Tentacolo tecnico.
Hmm.
Tentacolo tecnico. Tentacolo tecnico.
Mam nadzieję, że to daje więcej niż y, ten Sahur.
Liri li lari la.
Job, job, job.
Tentacolo tecnico. Berry berry bicus dicus bombicus.
Tentacolo tecnico.
Co on kupuje?
Tentacolo tecnico.
Bro, co ty kupujesz?
Tentacolo tecnico.
Oni się biją o to. Dobra. Dwa miliony aż daje. Odpuścił.
Bro, I need this.
Job, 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 sahur.
Zamroziłem go. Lecę, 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 lecę. Jest! Jest! Brawo! S, S, S! To by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Mam nadzieję, że wam się to podobało. Bardzo dużo moim zdaniem brainrotów ukradłem. A ja z wami się teraz żegnam. Z moim job, job, job Sahurem. Nara!